Mur oporowy. Czy wymaga uzyskania pozwolenia na budowę? A podmurówka pod ogrodzeniem? Na oba postawione pytania odpowiedź brzmi: tak, wymaga. Mur oporowy jest obiektem budowlanym i nie został wymieniony w zwolnieniach uzyskania pozwolenia na budowę bądź zgłoszenia w artykule dwudziestym dziewiątym Prawa budowlanego. A pamiętajmy, aby skorzystać z takiego zwolnienia, inwestycja musi być wprost wymieniona w tym paragrafie. Jeśli wiemy już, że mur oporowy wymaga uzyskania pozwolenia na budowę, określę teraz, jak wygląda taki mur i kiedy przysłowiowa podmurówka pod ogrodzeniem jest murem oporowym, a kiedy nie. Jak sama nazwa podpowiada, mur oporowy ogranicza nam z jednej strony poziom gruntu, umożliwiając obniżenie jego poziomu po drugiej stronie. Nieważne, jaka jest to wysokość, czy to pięćdziesiąt centymetrów, czy cztery metry. Każda konstrukcja, która oddziela dwie różne wysokości działki, będzie nosić znamiona muru oporowego. Kiedy możemy wykonać mur oporowy, a kiedy nie? Mur oporowy możemy wykonać, jeśli spełnimy trzy podstawowe warunki. Pierwszy to wykonanie muru oporowego nie naruszy stateczności działki powyżej, uniemożliwiając bądź zagrażając możliwość sytuowania na niej budynku. Wysokość muru oporowego nie przesłoni dostępu światła dla okien budynku sąsiedniego. I ostatnia, plan zagospodarowania przestrzennego dopuści możliwość zmiany ukształtowania działek. W każdym przypadku, aby zlokalizować mur oporowy w granicy działki, jej granice muszą zostać ustalone przez geodetę w terenie. Pamiętajmy o tym, aby rozważając budowę muru oporowego, dopilnować odpowiednio wcześnie, aby uzyskać stosowne pozwolenie. Co grozi za wykonanie muru oporowego bez pozwolenia na budowę? Opcja pierwsza, rozbiórka takiego muru i przywrócenie terenu do stanu pierwotnego. Opcja numer dwa to legalizacja. Opłata w takim przypadku wynosi sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Pamiętajmy, że długość takiego muru nie ma tutaj znaczenia. Fakt posiadane, posiadania aktywnego pozwolenia na budowę, na przykład domu jednorodzinnego, nie zwalnia nas z konieczności uzyskania pozwolenia na inne obiekty. Zawsze w trakcie budowy można wystąpić o zmianę pozwolenia, rozszerzając wniosek o takie elementy jak mur oporowy. I co nam de facto da to, że możemy trójwymiarowo wymodelować działkę z, z przekazanej przez geodetę mapy? Głównie to, że dzięki temu dokładnie widzimy, jaki poziom działki wychodzi i żaden element nas później nie zaskoczy. Jak widać, pokazując później projektowany teren, idealnie możemy sobie oznaczyć, gdzie jest mur oporowy, a gdzie nie.
I tak jak widać, ten element jest dokładnie tym, co mówię, czyli murem oporowym, który wymaga pozwolenia na budowę i jest ujęty razem z pozwoleniem na budowę domu. A tu mamy ogrodzenie, które do wysokości dwa dwadzieścia nie wymaga uzyskania pozwolenia ani nawet zgłoszenia. I nie zmieniłoby to faktu, nawet jeżeli to ogrodzenie stałoby na tym murze oporowym, a ten mur przesunięty byłby w granicy. To również wymaga pozwolenia na budowę, jeśli teren po, po jednej stronie chcemy obniżyć. Jeśli natomiast ten mur oporowy byłby pod murówką i po obu jego stronach poziom gruntu byłby ten sam, czyli tak jak tutaj mamy w tym momencie, w takim przypadku nie wymagałoby to uzyskania pozwolenia na budowę. Czyli podsumowując, ogrodzenie, które stoi na podmurówce, która nie oddziela dwóch poziomów działki po swoich obu stronach, nie wymaga pozwolenia na budowę, natomiast mur oporowy, który obniża poziom działki z jednej strony, z drugiej pozostawia ten sam, wymaga uzyskania pozwolenia na budowę i wykonania projektu budowlanego.